Jestem w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Wczoraj zniszczyli mi kłódkę, nie mogę się do piwnicy dostać, a nie chcę jeszcze jej rozwalać łomem. To przyszedłem tutaj po skarby do lasu. Takie grzyby metalowe. Tutaj jakiś łaskawca zostawił mi dary losu. Także z głodu nie umrę. A tych grzybów metalowych jest tutaj sporo tej taśmy. A, zapomniałem magnesika, ale po dźwięku słychać, że to stal jest. Tutaj też przy okazji znalazłem szpadelek po drodze. A tu mój plecaczek. No dobra, trzeba do roboty, bo w poniedziałek nie będzie pieniędzy. Znaczy teraz już nie ma pieniążków, znaczy ja nie mam, ale w poniedziałek nie będzie. To z duchem lasu, jak to się mówi. Bo niektórzy inaczej mówią.